Czyli Jezus Chrystus nie poczytuje mu grzechu, świętemu Pawłowi, wydobywa go z udręczenia, ponieważ był gorliwy, ale tylko wynikało to ze świadomości natury cielesnej, cielesnej i pewnego rodzaju przyporządkowaniu prawu ziemskiemu. To jest oddziaływanie bardzo głębokie zapisane w człowieku, nawet gdy nie, nie, nie rozumie tego i nie zna, to przez pokolenia zostało to w nim zaszczepione bardzo głęboko i odruchowo wpływa jednak na niego. Święty Paweł mówi w ten sposób, że kto nie przestrzega prawa, jest przeklęty. Spoczywa na nim przekleństwo. Więc jest zasada bardzo ciekawa. My przez wiarę nie postępujemy wedle prawa, bo zostaliśmy zwolnieni z postępowania prawa, ponieważ naszą mocą stała się wiara. Natomiast ci, którzy nie wierzą, a jednocześnie nie, nie, prawa nie stosują, na nich spada przekleństwo. Wedle prawa przeklęty jest ten, który prawa nie stosuje.